Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczymy, co tarot snów powie na temat Waszej przyszłości, przed czym może ostrzegać, do czego namawiać, a co będzie bardzo dobrą tendencją. Bardzo dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze, dziękuję, że jesteście, dziękuję za oczywiście tutaj subskrypcję. Zobaczmy zatem, co karty ukażą. Już patrzymy. Dla singli sześć denarów, dla osób zajętych dziewiątka denarów, dla osób, które szukają pieniędzy, pracy, giermek denarowy, dla osób mających pracę kapłanka, no i aspekt zdrowia to królowa denarów. A więc drogie osoby spod znaku Barana, tydzień będzie sponsorowany, można powiedzieć, przez w większości aspekty denarowe, ale a to, co to oznacza, że będziecie właściwie w każdej sferze prawie że mocno stąpać po ziemi. I już o tym mówi tak naprawdę pierwsza karta, czyli karta szóstki denarów dla singli. Jest to karta równowagi między dawaniem i braniem i będzie trzeba tutaj odpowiednio jakby zadziałać, tak? Patrzeć, kto nam co daje, ale co my też możemy dać drugiej osobie. Na pewno jeśli chodzi o uczucia, możemy być pewni, że ktoś będzie chciał wyjść do nas z inicjatywą i może być to na zasadzie negocjacji. Ta, to wyjście jakby z inicjatywą może być takim troszeczkę zdaniem na łaskę, ale z drugiej strony powinniśmy odpowiedzieć na to i jakby energetycznie chwycić okazję, którą nieść będzie w danym momencie e, konkretna osoba. Natomiast osoby, które mają kogoś tutaj, mają kartę dziewiątki denarowej, czyli także pragmatyzmu. Tutaj kobiety będą decydowały o pewnych kwestiach, powinny zadbać w ogóle o jakby asertywną stronę medalu, nawet w kwestii uczuciowej, a więc tutaj dbamy o to, by oczywiście jakby dla nas był ten komfort. Jeżeli na przykład nie dbałyśmy, drogie panie, o komfort w relacji, to może przyszedł czas na to, by autorefleksji dokonać i zobaczyć, że jednak czegoś nam brak i może trzeba tą obfitość tutaj jakby no, wykrzesać z relacji. Tak? To jest karta planowania finansów, planowania w ogóle budżetu, tak? Takich przyziemnych spraw, ale właśnie kobiety z jakiegoś powodu powinny teraz myśleć i patrzeć bardziej tak przyziemnie, bowiem te gołębie serce już mogło nie zdać swojego egzaminu niestety i dlatego teraz musimy inaczej podchodzić do pewnych kwestii. Także może być wpływ jakiejś kobiety takiej mocno stąpającej po ziemi na nasze życie uczuciowe.
Natomiast karta dla osób, które szukają pieniędzy, pracy, to giermek denarowy, a więc czeka nas bardzo dużo nauki, pracy, doskonalenia i tak naprawdę tutaj możemy zaczynać coś od zupełnie zera, od początku i bardzo dobrze, bo giermek denarów jest zawsze gotowy do nauki, do <clears throat> zbierania doświadczeń i jest to karta dobrych doświadczeń, a więc szlifowania własnych umiejętności. Tutaj po prostu coś będzie szło od zera i ten pieniądz też jakby stopniowo będzie do nas przychodził. Natomiast kapłanka jest dla osób, które mają już pracę i jest to karta specyficzna, bo w odbiorze mówi, że tak naprawdę powinniśmy się kierować intuicją, a więc wszystko, czego będziemy się tykać w sferze zawodowej, powinno wiązać się z intuicją. Nasze wewnętrzne impulsy pomogą nam w rozwiązaniu najważniejszych spraw. A więc tutaj ważne jest to, by właśnie patrzeć na znaki, na sny, na różne takie impulsy wewnętrzne, które mogą mówić nam o czymś, co jest dobre dla nas, a co niekorzystne. A więc musimy tutaj rozumieć pewne kwestie właśnie takie trochę paranormalne i ufać sobie, bo przede wszystkim intuicja jest w nas i ona bardzo wiele nam potrafi podpowiadać, natomiast czy my jej posłuchamy, to już jest zupełnie inna kwestia. No i tutaj możemy też liczyć na radę mądrej, doświadczonej kobiety. Zdrowie. Zdrowie to królowa denarów, e, czyli inwestycje. Trzeba będzie zainwestować w zdrowie. Może pójść do pani doktor, która, no wiadomo, przyjmuje prywatnie, zrobić jakieś prywatne badania, droższe, tak? E, zadbać o lepsze ćwiczenia, tak? Zapłacić za coś. No tutaj te finanse, no niestety są jakby ukazane, bo jest to karta inwestycji, a więc musimy myśleć pragmatycznie, tak jak mamy cały ten układ o tym, co jest konieczne, dobre i wygodne dla nas. Także i w zdrowiu. Nie, inwestycja w ćwiczenia mogą być w badania, w wizyty lekarskie, cokolwiek to będzie, będzie dobre, bo królowa denarów jest korzystną kartą mimo wszystko. No i tutaj zadbajmy o jakość jedzenia, jakość naszego życia, wygodę w jakimś sensie, nawet w kwestii zdrowia. E, sprawy gastryczne, przemiana materii, układ metaboliczny odegra bardzo dużą rolę. Może warto zainteresować się, co się tutaj dzieje, także w kwestii jelit, no jakby jest to ważne. No i ten dół brzucha jest tutaj newralgicznym nieco punktem. Natomiast generalnie sama w sobie karta nie oznacza niczego złego, jest po prostu kartą inwestycji dla naszego dobra. I tego bym się trzymała. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie i idziemy dalej do osób spod znaku byka oczywiście. Witam serdecznie, drogie byki. Spójrzmy na Was, jak będzie się przedstawiał ów czas. Bardzo dziękuję, że jesteście.
Cieszę się, że jesteście. Zobaczmy zatem, czego możecie się spodziewać. Już przetasuję dla Was karty. Dziękuję za piękne komentarze, jak zwykle za to, że tutaj fajnie się udzielacie, fajnie piszecie, piękne serduszka, pozdrowionka przesyłacie. Jest mi niezmiernie miło. No i zobaczmy, czego możecie się spodziewać. <clears throat> Single. Szósteczka pucharów. E, osoby zajęte. Trójeczka mieczy, troszkę spadkowo. Osoby, które szukają pieniędzy, pracy. Dziewiątka buław, też nie będzie łatwo. Szóstka mieczy, oddalenie się od czegoś w kwestii osób, które mają tutaj pracę. No i zdrowie. Piątka pucharów, a więc troszeczkę będziemy emocjonalnie rozjechani, kolokwialnie mówiąc, ale do tego dojdziemy. Jeśli chodzi o aspekty tutaj singli, to macie szósteczkę pucharów. Bardzo fajna karta, sympatyczna. Ona niesie przesłanie, że ktoś z przeszłości może do nas wrócić. My możemy wracać do kogoś, no, z starych sposobów i w ogóle ta przeszłość może mieć pewnego rodzaju znaczenie, ale też jest sygnałem, że ktoś z otoczenia naszego może być kandydatem do tego, byśmy się z kimś związali, nawiązali bliższą więź. Może chodzić o pomoc też kogoś z rodziny lub ktoś z przyjaciół, osób znajomych może mieć potencjał na miłość i może warto się tutaj zbliżyć do kogo, do kogoś lub przyjąć jakieś zaproszenie, bo tutaj zaproszenie, wyznanie uczuć, serdeczność jest wykładnią tej karty, a więc bardzo fajny, powinien to być dla Was miły czas. Z kolei osoby zajęte mają trudniejszą kartę, bo jest to karta oczywiście trójeczki mieczy, jest to karta złamanego serca, złamanych oczekiwań. No, nie zawsze oznacza zdradę, ale niestety jest to karta zdrady, tak? Zdrada może mieć różne oblicza, bo to nie tylko może być taka typowa zdrada fizyczna, ale może być fizyczna, psychiczna, może być też zdrada jakichś poglądów, na przykład ktoś nie zrobi dla nas, tak? Czyli partner, partnerka czegoś i my poczujemy się zdradzeni, tak? Nie stanie po naszej stronie, nie, nie, nie powie tego ważnego czegoś, czego oczekiwaliśmy, no i możemy uznać pewne kroki za właśnie zdradę. To jest karta żalu, smutku, konfliktów niestety i musimy uważać na własne emocje, bo czasem nawet jak się nic nie stało, to możemy rozpamiętywać przeszłość. Niestety często mi się kojarzy ta karta szczególnie z kobietami, które nie zamknęły pewnych żali, nie zamknęły pewnych emocji i one teraz mogą się odradzać, ta rana może się jątrzyć i przez to one i najbardziej one będą cierpiały. Tak więc uważajmy na te emocje i starajmy się już nie żyć jakimś doświadczeniem negatywnym.
Natomiast z kolei karta dla osób szukających pieniędzy pracy to dziewiątka buław. Dziewięć buław to ograniczenia, blokady, zmęczenie materiału tak zwane. E, czy znajdziemy pracę? Możemy znaleźć, ale będzie to okupione bardzo dużym wysiłkiem. E, pewne rzeczy mogą iść nam po, jak po grudzie i możemy być bardzo zniechęceni, szczerze mówiąc. To nie jest też karta gotowości do działania, wbrew pozorom jest to karta odwrócenia się, a więc niektórzy z Was mogą wycofać się z poszukiwań e, pracy, bo mogą być przytłoczeni czymś, e, jakąś okolicznością, sytuacją i po prostu dać sobie spokój. Z jednej strony jest to dobre, bo ta karta też jest kartą taką, że mówi o tym, by nie działać na siłę. Natomiast karta dla osób, które mają tutaj pracę, to szósteczka mieczy. Szóstka mieczy niesie nam informację o tym, że e, możemy odejść z pracy. Tak, jest, jest to karta bardzo często odejścia, zmiany, zmiany w ogóle stanowiska też oczywiście, zmiany miejsca zamieszkania, podróży. E, no i tutaj w ogóle ogólnie ruchu, tak. Może być też podróż służbowa po prostu, tak. Natomiast jeżeli nie, nie, nie zamierzamy odejść, nie zamierzamy tutaj ruszać się z danego miejsca, to po prostu jest to karta zmian, tak? Odejścia w stronę tych też dobrych czasów. Lubię tę kartę, bo ona niesie ulgę po czymś, a więc daje nam tutaj rozwój, możliwości, a przede wszystkim właśnie jakiś spokój, choć no, nierzadko wiąże się z jakąś podróżą, oddaleniem, ale jeżeli, tak mówię, nie, nie zamierzamy odchodzić, nie jesteśmy, za przeproszeniem, wyrzuceni, nie, to po prostu jest karta przejścia z jednego etapu do drugiego, bardziej spokojniejszego, bardziej e, takiego e, skupionego na własnych potrzebach, e, ale też i właśnie niekonfliktowego, co jest istotne. No i karta dla osób, które tutaj patrzą na swoje zdrowie, czyli dla wszystkich osób spod znaku byka. Tak naprawdę piątka pucharowa no rzeczywiście niesie bardzo duży ładunek emocjonalny. Możemy bardzo mocno przeżywać różne rzeczy i tu szczególnie no niestety kobiety mogą bardzo cierpieć, tak po prostu. E, nie zawsze musi mieć to realne podstawy niestety, ale często ma. Tak, może być to jakiś żal z, z powodu czegoś i możemy źle coś znosić, tak? Tutaj mieliśmy też w uczuciach dosyć negatywną kartę, a więc może to być związane też właśnie ze sferą uczuć, nie, gdzie po prostu nie będziemy sobie darować sami, same ze sobą rady i jakby energetycznie możemy bardzo mocno coś przeżywać, co będzie wpływać na stan duchowy, cielesny, osłabienia, bóle głowy, bóle oczu, e, załamania. Tak, niestety piątka pucharów kojarzy się z załamaniami mentalnymi e, przez emocje, a więc dbajmy o te emocje. Jest to czasem karta jakichś nieprzyjemnych informacji, ale też i nadziei. Pamiętajmy, że to jest karta, owszem, rozbitych trzech pucharów, ale są też jeszcze dwa, które można wykorzystać. Czyli na przykład dowiemy się o czymś nieprzyjemnym w kwestii zdrowotnej, no mogą nie być dobre te wyniki.
Ale jeszcze jest coś do zrobienia, do uratowania, tylko musimy wyjść z tego smutku, z tego marazmu. E, uważajmy na sprawy kobiece, hormonalne w ogóle, e, przemianę wody w organizmie oraz nerki, bo niestety nerki tutaj także mogą odgrywać rolę. No i właśnie nawodnienie organizmu, zwłaszcza że teraz będzie cieplej i cieplej, więc może warto o tym nieco poważniej pomyśleć. Natomiast sam układ w sobie jest troszkę napięty, trudny, ale do przejścia. Wierzę w Was, dacie radę. Przechodzimy dalej. Dziękuję. Pozdrawiam. Idziemy do bliźniąt. Już patrzymy, drogie bliźnięta. Zobaczymy, co u Was. Czego możecie się Wy konkretnie tutaj spodziewać. Bardzo dziękuję, że jesteście. Bardzo się cieszę, że jesteście. Spójrzmy na Was. Jakie karty dla Was wyciągnę. Już tasuję karty oczywiście. Dziękuję za miłe komentarze, za, za to, że się udzielacie. No i że pięknie przysyłacie pozdrowionka, serduszka. Jest mi niezmiernie miło. No i zobaczmy. Single. Dwójeczka mieczy. Osoby zajęte. Wieża. Osoby, które mają tutaj ochotę szukać pieniędzy, pracy. To dwójka denarowa. Król buław na, dla osób z, mających pracę. No i czwóreczka pucharów w aspekcie zdrowia. A więc troszkę mieszany układ. Taki, ja bym powiedziała, że dający do myślenia, trochę impulsywny, w zdrowiu, apatyczny, tak? A więc trzeba będzie zadbać o pewne zachowania, nawet własne myśli, emocje. A zaczynamy od singli. No i single będą rozdwojeni. E, dwójeczka mieczy to rozdwojenie. To e, niemożność podjęcia decyzji na początkowym etapie. Nie mówimy, że cały czas jest tak, ale możemy się chwiać. Szukać, nie szukać, otworzyć się na daną osobę, nie otworzyć, wybrać tę, a może jeszcze inną, a je, może jeszcze kogoś. No i tutaj te, te wybory mogą mieć różne podłoża, różne lęki też mogą się ujawniać niestety. I co jest ważne, mimo że jest to karta intelektualna, emocje no, mogą nas bardzo mocno blokować. Jeżeli zdejmiemy przepaskę emocji, rozwiążemy racjonalnie dany problem, dany, dany dylemat i dobrze podejmiemy działania i możemy podjąć bardzo fajny dialog z kimś niezwykle ciekawym. A więc warto tutaj wyzwolić się z własnych ograniczeń. Karta dla osób zajętych z kolei to wieża. No jest to ta wieża, no trudna karta, tak, ona niesie rozłam, zmianę, tak, kłótnię, czasami rozpad całkowity związku, czasami po prostu też kryzys, tak, które niestłumiony w odpowiednim momencie może prowadzić też oczywiście do poważnych konsekwencji, tak, do zmiany statusu, tak. Może być tak, że pokłócimy się i będzie trzeba coś budować od początku. No, jest to karta jakichś gwałtownych zmian, gwałtownych sytuacji, które także mogą wpływać na relację i transformować ją w danym momencie.
Natomiast karta dla osób szukających pieniędzy pracy to dwójeczka denarów. Dwójka denarów niesie informacji o łączeniu światów. E, raczej tutaj, jeżeli chcemy się skupić tylko na jednym źródle pieniędzy, może być trudno, dlatego że mogą być różne okazje i może warto by było po prostu żonglować opcjami. A więc z jednej strony może powinniśmy chwycić tę pracę, może tę, a może jeszcze coś i tak jakby tu nie, nie bać się łapać, chwytać tak zwanie srok za kilka ogon, bo jesteśmy w stanie tutaj opanować pewne kwestie, mieć pieniądze, pieniądze z różnych źródeł i całkiem nieźle sobie poradzić. Dwie opcje, dwie możliwości. Może być też na przykład firma, która może mieć więcej niż jeden kierunek działań. Tak więc bardzo fajna, wszechstronna karta, mówiąca o przychodzącym pieniądzu, wychodzącym oczywiście, ale nie ma przy niej straty. My żonglujemy, my cały czas przepływamy w pieniądze. No i król buław dla osób, które mają tutaj pracę. Król buław jest kartą silnego mężczyzny. Czasem oznacza w niektórych przypadkach rozstanie się z miejscem pracy, bo król buław zarządził, tak? Bo to jest imperatyw. Natomiast musimy uważać tutaj troszeczkę na konflikty władzy. Ktoś może od nas czegoś więcej wymagać, jest to karta dyscyplina, więc jeśli się dostosujemy, jeśli się wykażemy, jesteśmy w stanie awansować, zabłysnąć i sięgnąć po więcej, bo jest to karta władzy, pieniędzy, pozycji i tutaj sporego zaangażowania, które prowadzi właśnie do wywyższenia. Dużo się będzie działo, dużo, dużo ruchu, dużo wiadomości i właśnie musimy tu się pokazać, wykazać, by osiągnąć coś więcej. Natomiast zdrowie, no tutaj mamy tą czwórkę pucharową, jest to karta apatii. Karta niestety z spowolnieniem. Możemy nie do końca dobrze patrzeć na siebie i nie do końca racjonalnie, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne. Po prostu będziemy patrzeć na coś, co było, co mogło być, ale nie, nie będziemy patrzeć na to, co możemy zrobić. Mamy możliwości, karta mówi i pokazuje o nowym pucharze, który czeka na nas, byśmy go chwycili, ale my siedzimy i myślimy o czymś, co tam sobie było i nie potrafimy podjąć działań. A więc apatia będzie naszym największym wrogiem w kwestii emocji, uczuć właśnie i działania odnośnie swojego zdrowia. Czyli możemy myśleć, że mieć, no, albo znaczy wiedzieć, że mamy możliwość leczenia u kogoś dobrego, ale możemy rozpamiętywać coś tam, a mogło być lepiej, a szkoda, że tak jest teraz, tak. Możemy właśnie chwiać się emocjonalnie w działaniach w kwestii zdrowotnej. Zwróćmy uwagę na hormony, układ moczowo-płciowy, nerki, przepływ wody w organizmie i być może trzeba będzie zrobić jakieś badania.
Tutaj odnośnie wyników badań może być tak, że otrzymamy takie, które nas po prostu nie usatysfakcjonują do końca i my możemy z tym się niedobrze czuć. Chociaż nie będą takie złe, ale my możemy myśleć, że mogłoby być lepiej, że, że jakoś no nie będziemy zadowoleni, choć możemy jeszcze zrobić coś, żeby było jeszcze lepiej. A więc tutaj ta apatia, żeby nas nie zatrzymała, nie spowolniła i to jest najważniejsze. Tego Wam życzę. Bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej.